Siemanko, siemanko, w tym odcinku otworzymy sobie dwie ikony, jedną normalnie, drugą z ruletki. Nie chcę za dużo spoilerować, chociaż pewnie już po tytule się domyślacie mniej więcej, co to może być za potwór, dlatego nie będę nic więcej mówił, musicie to zobaczyć, ale zanim ikona, to szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. To co, lecimy. Pierwsza ikona, słuchajcie, pierwsza ikona. No to co, słuchajcie, tutaj bez, bez ruletki, bez niczego, po prostu otwórzmy tą pierwszą y, paczkę. No i zobaczymy, zobaczymy, co wyleci. <laughs> Czy będzie cały czas trend utrzymany, czyli Scholes... Y, y, nie, co ostatnio mieliśmy? Shearera mieliśmy. Ha, no, słuchajcie, w FIFA dwadzieścia trzy trafiliśmy na Nazario z takiej paczuszki. <laughs> Ale to był mega, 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 mega traf. Wtedy pamiętam, ruletkę robiliśmy. Dzisiaj otwieramy no, normalnie, zobaczymy, co po prostu wyjdzie. Najwyżej drugą paczuszkę, jak nam się uda wbić te pięćdziesiąt łapek, to zrobimy sobie jakąś, jakąś ruletkę. Lecimy. Pierwsza paczka z ikoną, bez y, overalla żadnego, bez żadnego limitu. Otwieramy. Zobaczmy, co za narodowość. Jest Holandia. S N. No nie mów, że to będzie Cruyff albo Gullit. Oszaleję chyba. Nie, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, że to jest Johan Cruyff. Co tu się odwaliło, słuchaj. <laughs> Ja myślałem, że tu Holandia to pewnie będzie Koeman albo Van Nistelrooy. <laughs> Proszę, a mamy Cruyffa. <laughs> Nie wierzę, słuchajcie, ja muszę się uszczypnąć trzy razy jeszcze. <laughs> Kurde. Johan Cruyff, Johan Cruyff, słuchajcie, miał być Nazario, ale nie będę narzekał, słuchajcie. Nie będę narzekał, że jest Cruyff. <laughs> Mamy na napastnika chyba do końca gry, słuchajcie. <laughs> Kurde. Co tu się stało? Jaki on jest piękny. Słuchajcie, tempo, strzały, podania, dribbling, wszystko ponad dziewięćdziesiąt, pięć na pięć. Naprawdę, ja jak już zobaczyłem Holandia, to czułem, że będzie jakiś napastnik typu Kluivert albo Van Nistelrooy, albo Marco van Basten. A tu Johan Cruyff, ale oddało, słuchajcie. <laughs> Ile on kosztuje? <laughs> O kurde, trzy siedemset? trzy siedemset, trzy sześćset pięćdziesiąt najtańszy na rynku. Ja cię nie wierzę, naprawdę, to jest coś niesamowitego, co tu się stało właśnie. Ponad trzy i pół bańki. pięć na pięć, wysoka, niska, no idealnie po prostu, idealnie. On ma piłkarski dryg, czyli pewnie jakieś tam sztuczki będzie można się nim pobawić. Do tego zagrania z fałsza, artysta sztuczek, pewne przyjęcie. Jeszcze dobre podania ma, szybkie podania i tiki-takę, do tego <laughs> jeszcze specjalista od podcinek. No na taki traf czekałem właśnie od początku FIFA, słuchajcie. Od początku FIFA czekałem na coś takiego. Kurczę, naprawdę, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie doszedłem do siebie. Także możemy zrobić sobie ruletkę.
Huh, druga ikona, druga ikona. Dobra, mamy tą ikonę, to ja wam tutaj wyłączę obraz i sobie w sumie też muszę to wyłączyć. Otwieramy ikonkę, nawet zamknę oczy. Dobra, skipnąłem. Okej, ikona jest już w, w klubie. Właśnie się załadowało. Czyli żaden duplikat, słuchajcie, żaden duplikat. Okej, teraz szukamy. <laughs> Szukamy, szukamy tej ikonki. Zobaczmy, czy to będzie Didier Drogba? Nie, to nie będzie Drogba. To nie będzie Drogba. Tutaj chyba już wszystko... E, wszystko... A, jeszcze Ukraina. Jeszcze może być Szewczenko, słuchajcie. Może być Szewczenko. <laughs> Oby nie, oby nie, bo już napastnika nie potrzebuję aż tak bardzo, zwłaszcza słabszego niż Cruyff. Zobaczmy. Dobra, to nie jest Ukraina. Tutaj już pewnie będzie wszystko. Uru- z Urugwaju nie ma nic, nie? To lecimy dalej. E, Senegal. Tam, czekaj, a Eto jest chyba... Eto skąd jest Eto? Z Kamerunu, nie? Mm, Słowacja, Słowenia, tutaj nic nie ma. Szkocja, może być Dalglish, słuchajcie, może być Dalglish. Siemanko Domis, Domsi, siemanko. Zobaczmy, czy to będzie Kenny Dalglish? Też nie. No właśnie, Kamerun, tak myślałem właśnie. Szwecja. Ze Szwecji może być Larsson. <laughs> Oby nie, oby nie Larsson. Zobaczmy, czy to jest Larsson. Nie. Dobra, to nie jest Larsson, to stąd już mamy wszystko. Lecimy dalej. Tutaj nic. Rosja. Może być, może być Jashin, nie? Może być Jashin. Zobaczmy. Nie, to nie jest Jashin, dobra. Rumunia. George Hagi. George, George Hagi, chyba tak. Zobaczmy, czy to będzie George Hagi? Też nie. Mówicie, że zapomniałem czegoś? O czym zapomniałem? E, Walia, tak? Dobra. Masz rację, może być Walia jeszcze. I Węgry jeszcze. O, słuchajcie, na W to jeszcze było więcej. Dobra, czy to jest Walia? Czy to... <laughs> Mam nadzieję, że nie. Oby nie Walia. Dobra, nie Walia. E, I jeszcze te Węgry musimy zobaczyć, bo to wiecie, może być jeszcze Puszkarz. Może być Puszkarz. Lecimy. Czy to będzie Puszkarz? No, nie będzie Puszkarz. <laughs> Aż tak dobrze nie ma. E, dobra, stąd chyba mamy wszystko. Lecimy dalej. Tutaj coś jest. Meksyk. No mamy tutaj napastników z Meksyku. Hernandez i Sanchez. Zobaczmy, czy to będzie Meksyk. Nie, na szczęście nie Meksyk. Całe szczęście. Norwegia. Z Norwegii chyba nie ma żadnego, nie? Nigeria. Nie ma Nigerii, bo Nigeria już jest... Okocha jest już heroesem. No to stąd chyba będzie wszystko, nie? Lecimy dalej. Hiszpania, Holandia na później. Irlandia. Nie, no Irlandia nie może być, bo kina już mam, także to byłby duplikat, ale na... Tak, to mamy kina. Także to nie jest Irlandia, bo już go miałem. Ale tak wiecie, dla świętego spokoju wcisnąłem. Eee, Kolumbia.
Też nie. Co tu jeszcze było? Z Kataru nikt, z Japonia też nie. Irlandia Północna, to może być George Best jeszcze. U S A, bo Ham. A właśnie, U S A też sprawdzimy zaraz. Ale najpierw tą Irlandię Północną. Czy to będzie George Best? Niestety nie. Zapomniałem o tej Ham, faktycznie jest U S A jeszcze. <laughs> Ale Ham akurat byłaby spoko. Zobaczmy. Nie, to nie będzie U S A. Eee, czy stąd jeszcze coś było? Kostaryka, Kolumbię sprawdzaliśmy. Kamerun, Kamerun właśnie. Czy będzie Samuel, Samuel Eto'o? Zaraz sprawdzimy Anglię. Zaraz dojdziemy do tych top dziewięciu. Ale już polecimy, polecimy do końca te, te wszystkie, te trochę mniej znane. Zobaczmy, czy to będzie Samuel Eto'o. Też nie. Japonia. Dobra, sprawdźmy tą Japonię, faktycznie. Wiecie, te nowe ikony, jeszcze nie, nie przyswoiłem sobie wszystkich tych ikon. Zobaczmy, czy to będzie Japonia? Też nie. Też nie Japonia. To stąd chyba już mamy wszystko, co? Irlandie były, Japonia była, Kamerun był. Dobra, lecimy dalej. Dania. Słuchajcie, z Danii mam już dwie ikony. Mam, mam e, Laudrupa, mam e, Schmeichela, także tutaj chyba nie ma więcej, nie? Tak, jest Schmeichel, jest Laudrup, których już mam, także to, to nie oni. E, ale Finlandia, nie ma Finlandii. Finlandia, ten, Litmanen jest Heroesem teraz. Także tutaj, e, tutaj już nie ma Finlandii. Ghana, może być Ghana, słuchajcie. Może być, e, może być Essien. Nie chciałbym Essiena akurat. No ale jak będzie, to będzie. Sprawdźmy. Też nie, też nie Essien. E, dobra, to tutaj już chyba... Chyba wszystko. Z Gabonu nie ma. <laughs> Bo jak ma być? E, Chorwacja. Tutaj najgorzej. Jakby był Davor Šuker, to byłoby coś okropnego. Siema Makembe, siemanko. Jak będzie Šuker, to naprawdę <laughs> to gorzej być nie mogło. No ale zobaczmy. No i jest Šuker. <laughs> Musiało być, musiało być coś gorszego. Jak on dziwnie wygląda. On mi troszeczkę Rasiaka przypomina, nie? Pamiętacie Grzegorza Rasiaka? To tak troszeczkę jak on wygląda, nie? Także no nie, nie mogło być za dobrze, nie? Za każdym razem.